Policjantów. Jest to bardzo ważne dla nas, jakby włodarzy powiatu wołomińskiego, że właśnie możemy się szczycić i chlubić waszą postawą na co dzień. Jest to dla nas bardzo ważne i istotne. Chciałbym również podkreślić i podziękować Wam za Waszą pracę na rzecz społeczności naszej lokalnej powiatu wołomińskiego. Za Wasz dar i nieszczędzenie wysiłku, żeby zabezpieczyć mieszkańców naszych przed różnymi niedogodnościami, a szczególnie przed niebezpieczeństwem, jakim czasami się zdarza, zdarzają nasi mieszkańcy. Nie będę przedłużał, ja wszystkim tutaj policjantom w imieniu zarządu i przewodniczącego Rady Powiatu składam najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim wytrwałości i spokoju, i żebyście zawsze pamiętali o tym, że policjant to służba, to służba na rzecz drugiego człowieka. Nie będziemy wyczytywać, znaczy przekazywać tych nagród, które tutaj powiat wołomiński przygotował. Ja chciałbym tylko na ręce złożyć komendanta powiatowego i jemu wręczyć dyplom uznania dla podinspektora doktora Marka Ujazdy, komendanta powiatowego Policji w Wołominie, za wzorowe wykonywanie swoich zadań, nienaganną postawę i ogromne zaangażowanie w pracę Komendy Powiatowej Policji w Wołominie. Proszę przyjąć słowa uznania, podziękowania za nieustanną gotowość, trud i poświęcenie wznoszone w zapewnieniu bezpieczeństwa i porządku oraz życzenia satysfakcji w pełnieniu tej zaszczytnej służby na rzecz mieszkańców powiatu wołomińskiego. Życzę Panu dalszych sukcesów zawodowych oraz realizacji osobistych zamierzeń. Na ręce również Pana komendanta przekażę y, dyplomy uznania. Oczywiście w tych dyplomach również są i środki finansowe, także tutaj, żebyście nie denerwowali się na wasze konta, na pewno te środki wpłyną. Wpłynęły albo wpłyną. I tak mam wielki zaszczyt również wyróżnić młodszego inspektora Leszka Czaplickiego, pierwszego zastępcę komendanta powiatowego Policji w Wołominie, podinspektora Jerzy Sztuc, zastępcę komendanta powiatowego Policji w Wołominie, pana aspiranta Tomasza Sapieżyńskiego, panią młodszą aspirant Olgę Hoffman, Pana młodszego aspiranta Bogdana Izdebskiego, pana młodszego aspiranta Jacka Studzińskiego, również panią sierżant sztabowy Małgorzatę Łukasiuk, również pana sierżanta sztabowego Łukasza Woszczenko oraz panią sierżant Malwinę Ratyńską. To przekażę na ręce pana komendanta, żeby był tak uprzejmy w imieniu własnym, jak i Rady Powiatu wręczył im te dyplomy uznania. Panie komendancie, miło mi jest wręczyć Tobie dyplom uznania.
My jesteśmy w Wołominie bardzo z Was zadowoleni. Jesteśmy zadowoleni ze współpracy. Czego może dowodem, tak przewrotnie powiem, jest to, że Wasz kolega, Wasz komendant dziś pełni dalej służbę, służbę społeczną właśnie w Urzędzie Miasta i Gminy Wołomin, jest wiceburmistrzem. I chciałabym tutaj oddać jemu głos, jak on to widzi, waszą pracę z perspektywy urzędu. Ja wam serdecznie dziękuję, nie zapomnieliśmy o was. Oczywiście są wyróżnione osoby, a osoby też wyróżnione przez przelewy na konto. To pewnie jest satysfakcja, ale ja myślę, żebyście też jeszcze podziękowali swoim rodzinom. W imieniu burmistrza Wołomina proszę złożyć podziękowania swoim żonom, dzieciom, że są cierpliwi, że czekają na was w domach, że wyglądają, czy bezpiecznie wrócicie ze służby. To są też ważne takie elementy. Dlatego oprócz satysfakcji z pracy, oprócz zdrowia, też życzę takiego spokoju, zrozumienia i rodzinnej atmosfery w służbie dla mojego, dla naszego miasta. Dziękuję bardzo i bardzo proszę pana Roberta Makowskiego, żeby w moim imieniu czynił dalsze e, takie podziękowania, bo to jest taka jedyna okazja, chyba państwo sami zwrócicie na to uwagę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję pani burmistrz. No, nie byłem przygotowany na to, ale myślę, że poradzę. Panie komendancie stołeczny, panie komendancie powiatowi, przyjaciele samorządu i przyjaciele ze, z mojej dawnej służby i, i myślę, że obecnie. No, yy, dziękuję losowi, że mogę po czterech latach przerwy wrócić.
W tej chwili w naszym kraju. Za to Wam wszystkim naprawdę dziękujemy, doceniamy. Nie wyobrażamy sobie naszej pracy bez Waszej pracy, służby. Również w Kobyłkach chcę podziękować w symboliczny sposób sześciu policjantom, ale tak jak mówię, podziękowania są dla wszystkich naszych policjantów i chcę przekazać te podziękowania na ręce pana komendanta. Podziękowanie i wyróżnienie dla pani starszej aspirant Katarzyny Jodłowskiej. Podziękowanie i wyróżnienie dla pani sierżant Eweliny Chwałkiewicz.
Podziękowanie, wyróżnienie dla pani młodszej aspirant Agnieszki Maciołek. Podziękowanie, wyróżnienie dla pana starszego sierżanta Marcina Bożedaj. Podziękowanie i wyróżnienie dla pana komendanta Marcina Pałyski oraz podziękowanie, wyróżnienie dla pana komendanta podinspektora Zbigniewa Ostrowskiego. Bardzo Państwu dziękuję.
W imieniu policjantów Komendy Komisariatu Policji w Kobyłce dyplomy wyróżnienia odbierze komendant Komisariatu Policji w Kobyłce. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, chciałem zaznaczyć, że do nagród rzeczowych oczywiście również Kobyłka przygotowała w miarę możliwości nagrody finansowe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Przygotowaliśmy listy gratulacyjne i nagrody dla nadkomisarza Rafała Trzaskomy, komendanta Komisariatu Policji w Radzyminie, dla podinspektora Krzysztofa Szczudło, dla aspirant Magdaleny Królikowskiej, dla aspiranta sztabowego Andrzeja Piecychna, dla aspiranta Dariusza Matusiaka, dla aspiranta Jacka Romana, dla aspiranta Roberta Mazura oraz dla aspiranta Michała Kuca. Panie komendancie, proszę przyjąć te listy na swoje ręce.
Bardzo proszę pana komendanta. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie.
Chciałbym pogratulować również zaangażowania w pracę, w szczególności panu komendantowi powiatowemu, panu Markowi Ujaździe, a również panu komendantowi Rafała, Rafałowi Trzaskomie za codzienną komunikację, za dobrą współpracę, e, za talent w pozyskiwaniu środków na nowe wozy. E, a w szczególności chciałbym wyróżnić e, czterech policjantów z posterunku e, w Radzyminie. Szanowny pan starszy aspirant Wojciech Rudnik, szanowny pan aspirant Jarosław Soćko, szanowny pan sierżant Kasper Kulesza i szanowny pan sierżant sztabowy Damian Kaczmarczyk. To są podziękowania również z nagrodami finansowymi. Panie komendancie, jeżeli mogę.
Bardzo dziękujemy.
Wszystkich mieszkańców dziękuję Wam za tą oddaną służbę i życzę wszystkiego najlepszego w dniu Waszego święta. Dla wybranych funkcjonariuszy naszego ząbkowskiego komisariatu pozwólcie, że przekażę te podziękowania z załącznikiem na ręce pana komendanta Dariusza Korzeń. Dziękuję.
Bardzo proszę.
Ksiądz proboszcz nam pomógł z tą dzisiejszą słoneczną pogodą, bo trzy dni poprzednie lało. Bardzo dziękuję za te życzenia. Jestem przekonany, że one są z głębi serca dla tych moich policjantów i pracowników cywilnych, którzy z nami współpracują. Myślę, że tchnęło to w nas nowe siły, nowe możliwości, nowe chęci, nowe wyzwania. Postaramy się, żeby te, aby ten rok dwa tysiące szesnasty do końca i siedemnasty do, do następnego święta, żeby tych błędów, które popełniały, było jak najmniej. Ja na sam koniec chciałem przeprosić tych, których policja wołomińska skrzywdziła, bo myślę, że nie ma takiej firmy, nie ma takiego człowieka, który się nie myli. Za błędy, które popełniliśmy, za pewne niedociągnięcia, nie, nie, nieścisłości, które zrobiliśmy. Gorąco przepraszam, wierzę w to, że nie będziemy tych błędów popełniać, a te, które popełniliśmy, zmotywują nas do jeszcze lepszej pracy. Bardzo dziękuję. Gości zapraszam na delikatny poczęstunek, w którym pan starosta wołomiński pomógł mi to zorganizować. Bardzo dziękuję, panie starosto. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu komendantowi. Szanowni Państwo.
Panie komendancie, dowódca uroczystości komisarz Marcin Pałyska melduje zakończenie uroczystego apelu. Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij! Pododdziały tył na lewo, rozejść.
Szanowni Państwo, uroczystość.